Stoimy przy kolejnej skrzyniopalecie, przy kolejnej odmianie. Tym razem jest to zielonor, odmiana o dłuższym okresie wegetacji, co oczywiście przekłada się na to, że dedykowana i rekomendowana przez nas jest do uprawy w plonie głównym. To odmiana bardzo zielona i to jest ta charakterystyka wyrażona już w jej nazwie.
Tak, jest to następca, że tak powiem, popularnej odmiany Cilion, która była zawsze doceniana przez, tak jak mówisz, zielony kolor liścia. Ważną cechą przy zielonorze za to jest jeszcze odporność na fuzarium, co przy zmieniających się warunkach klimatycznych, czy w coraz gorętszych latach jest bardzo istotną cechą.
Ta wartość właśnie przechowalnicza, wynikająca z wysokiej zdrowotności, jest cenioną szczególnie cechą w ostatnich latach przez tych, którzy decydują się na przechowywanie.
W porównaniu z innymi odmianami to bardzo zielony kolor liścia.
Proszę Państwa, gdy już inne odmiany w procesie oddychania, w procesie starzenia się w przechowalni objawiają jasne liście, to tutaj z uwagi na dość dużą warstwę zielonych liści, która jest już widoczna na pierwszy rzut oka, ta odmiana zachowuje tą barwę zielonych liści do końca i w porównaniu z innymi już bielejącymi odmianami stanowi bardzo atrakcyjny towar nie tylko dla producenta, handlowca, ale konsumenta, który organoleptycznie bardzo wysoko ocenia taką zieloną odmianę.